Dzień dobry. Tak, bardzo długo nie było mnie za kierownicą żadnego samochodu oznakowanego tym logotypem, ale no, nie tylko wy, w sensie niektórzy komentatorzy, macie jakieś takie spaczone poglądy, jakobym nie lubił samochodów marki Renault. To jest oczywistą nieprawdą. Twierdzę wszem i wobec, że Renault robi należące do najpiękniejszych na rynku auta, że mają znakomite pomysły, a że z ich realizacją bywa bardzo różnie, to w końcu nie jest moja wina. Zwykle czepiam się jakości, bo jest się czego czepiać. Z rozmysłem nie testowałem bardzo długo Captura, którym właśnie jadę, ponieważ nie wierzyłem w to, że Renault potrafi zrobić samochód lepiej. Po straszliwych rozczarowaniach, szczególnie w przypadku Talizmana, po prostu dałem sobie spokój. Ale teraz zostałem zmuszony i przez okoliczności, i przez współpracującą redakcję do tego, żeby wsiąść za kierownicę Captura, który trochę ponad półtora roku temu przeszedł lifting i jestem bardzo mile zaskoczony. Naprawdę bardzo mile zaskoczony. Renault Captur. Bezsprzecznie jeden z najładniejszych samochodów, jakie wprowadzono na rynek. Jeden z pierwszych modeli nowego typu designu, którym się charakteryzują w tej chwili wszystkie modele Renault. Samochód, który rozkochał w sobie po prostu tysiące ludzi, nie tylko kobiet, chociaż jak później wam pokażę, są pewne wskazówki, które należałoby odczytywać jako jestem tylko dla kobiet i to tylko drobnych.
Ale żarty na bok. Auto jest naprawdę bardzo ładne, jest naprawdę bardzo dopracowane i jako podwyższona i zdecydowanie zmieniona wersja Renault Clio jest co najmniej bardzo interesującą alternatywą dla klasycznych hatchbacków segmentu B. Bo ten samochód robi wrażenie kompletnie innego od tego, z czym miałem do czynienia wcześniej. Mianowicie jedyna rzecz, która skrzypi i trzeszczy, to ten odrażający kawałek tak zwanego lakieru fortepianowego, czyli bardzo taniego plastiku. Natomiast cała reszta jest niezwykle solidnie spasowana i w bardzo dużej części wykonana z materiałów co najmniej dobrej jakości, a często wręcz bardzo dobrej. Aż miło. Aż miło. Jadę samochodem, który w parku prasowym został nieco z rozpędu, ponieważ to jest jeden z ostatnich samochodów, jakie jeszcze są w Polsce sprzed pełnego dopasowania do norm związanych z WLTP, czyli on nie ma filtra cząstek stałych, mimo że jest silnikiem benzynowym turbo najnowszej generacji i tak dalej. Ale jego bardzo, bardzo dokładny odpowiednik z filtrem już jest dostępny i kosztuje bardzo przyzwoite pieniądze rzędu 78 tysięcy złotych. Oczywiście nie mówię o topowej wersji wyposażenia, ani o automatycznej skrzyni biegów, co mamy tutaj. Niemniej mowa o silniku 1.3, tym samym, dokładnie tym samym, który napędza Kadjara, który napędza Nissana Qashqai'a i który napędza Mercedesa klasy A. Tyle, że w Capturze on ma moc nieco zmniejszoną wobec tamtych najmocniejszych, wyposażonych również w dwusprzęgłowy automat, a mianowicie tutaj jest 150 koni mechanicznych. Co jak na małe, leciutkie auto Aż nadto wystarcza, żeby się w tym poczuć jak w sportowym samochodzie. Chociaż biorąc pod uwagę wszystkie możliwości związane z dzisiejszymi technicznymi rozwiązaniami, przy okazji przepraszam, jadę 130 km na godzinę i chyba nie potrzebuję więcej nic mówić na temat aerodynamiki. Huk nie ma nic wspólnego z silnikiem. Huk ma związek tylko i wyłącznie z niedoskonałością aerodynamiczną nadwozia. Przy czym nie jest to kwestia lusterek, ani słupków przednich, ani przedniej szyby, tylko kwestia całości. Okej, wracamy. Jak na dzisiejsze czasy, jak na tak mocny silnik, nie powinno być tego efektu, który tutaj melduje się co chwilę, w jeszcze większym stopniu niż w testowanym przeze mnie niedawno Qashqaiu, a mianowicie chodzi o zrywanie przyczepności jednym kołem, buksowanie jednego koła podczas ruszania. I nie, nie jest to torque steering, czyli szarpanie kierownicą przy przyspieszaniu. Nie. O rany, jak się cicho zrobiło. Tylko po prostu zbyt silne uderzenie momentu obrotowego podczas ruszania. Ten silnik tylko w Mercedesie jest, mówiąc wprost, kastrowany podczas ruszania, po to, żeby właśnie nie było tego efektu. Nissan i Renault nie zastosowały tu nic takiego, a albo powinny, tak jak Mercedes, lekko obniżyć moment obrotowy przy ruszaniu, albo zastosować elektroniczną szperę, czyli elektroniczne ograniczenie uślizgu w mechanizmie różnicowym przednich kół, przedniej osi. To by załatwiło całą sprawę, a skoro samochód na suchym, czystym asfalcie tak rwie, to znaczy, że żeby ruszyć w miarę normalnie, kiedy jest ślisko, lub nie narobić sobie kłopotów podczas pokonywania zakrętów, trzeba się bardzo, bardzo mocno wjeździć w to auto. Co generalnie jest dobrym pomysłem na jeżdżenie samochodem, żeby się w niego wjeździć, to znaczy prowadzić go przez kilka dni, kilkaset kilometrów w taki sposób, żeby cały czas myśleć, zastanawiać się nad reakcjami samochodu na różne rzeczy, które robimy. Warto, naprawdę warto, bo Może to zabrzmi śmiesznie, ale śmieszne nie jest. Warto jeździć samochodem tak, jak ten samochód to lubi, bo wówczas będziemy mieli najdłużej, najtrwalszy samochód, bezawaryjny samochód i najdłużej niskie spalanie, niskie zużycie oleju, niskie zużycie klocków hamulcowych itd. W przypadku tego samochodu, podobnie jak przednionapędowego przecież również Nissana Qashqai, który ma ten sam silnik, należy się po prostu nauczyć delikatnego ruszania, chociaż to naprawdę nie jest łatwa sztuka, jeżeli ma się pod maską tak zrywny silnik. Na szczęście cała reszta samochodu jest świetnie przystosowana do współpracy z takim napędem, a mianowicie, oho, znowu muszę krzyczeć, a mianowicie auto jest bardzo stabilne, bardzo posłuszne kierownicy, nie zaskakuje reakcjami, nawet jeżeli nie tylko zdejmiemy nogę z gazu, ale nawet przyhamujemy w zakręcie. Jak widać, ergonomia jest bardzo przyzwoita. Znaczy, chciałbym mieć odrobinę większy zakres regulacji kierownicy, ale za to jest to jeden z niewielu samochodów, które ostatnio testowałem, mających kolumnę kierownicy dokładnie w osi mostka kierowcy. Nie jest przestawiona w żaden sposób, co jest bardzo miłe. Bardzo dobre są fotele, bardzo dobrze zestrojono automatyczną skrzynię biegów, która owszem czasami troszeczkę się zapomina, jeżeli za mocno wciśniemy gaz. Znowu nawrót do tego, że warto się wjeździć w auto, bo kiedy mocniej wciśniemy gaz, sterownik skrzyni zachowuje się tak, jakby czekał na naszą dalszą decyzję, czyli najlepiej by było, gdybyśmy przeszli wtedy w tryb manualny i sami wymuszali zmianę biegów, bo inaczej trzyma bardzo długo, nie zmieniając biegu na wyższy. A co w ogóle na temat tego samochodu? Nawet przed liftingiem, kiedy był, powiedzmy sobie to wprost, o wiele bardziej tandetnie zrobiony, wykonany i wykończony, nawet wówczas był absolutnym, totalnym bestsellerem rynkowym. I no powiecie, że to przecież w tej klasie, w tym segmencie, czyli segment B crossover, żaden napęd na cztery koła, nic z tych rzeczy, po prostu coś, w co się wygodniej wsiada, bo nie trzeba kucać, ani podczas wysiadania pomagać sobie, jeżeli kręgosłup boli.
Jest wygodne do wsiadania, wygodne do prowadzenia, lepsza nieco widoczność, bo siedzimy o 7 cm, może nawet 10, wyżej niż w typowym hatchbacku segmentu B. Więc mamy tutaj całkiem sporą konkurencję, w tym zupełnie nowego i bardzo, bardzo przebojowo wprowadzanego na rynek Forda EcoSport. Mamy Nissana Juke, mamy Citroena C3 Aircross, mamy Suzuki, mamy Opla Mokkę. No naprawdę jest dużo tych samochodów. Kia Stonic. Ale jak się rozejrzycie po ulicach, to będziecie widzieli w tej klasie, w tej kategorii właściwie tylko i wyłącznie Captura lub Nissana Juke. Cała reszta się kompletnie nie liczy. Nie będę przytaczał mądrości ludowych na temat tego, że milion much się nie może mylić, bo to by było uwłaczające dla tego samochodu, który, pomijając jego problemy jakościowe sprzed liftingu, jest naprawdę znakomicie pomyślaną konstrukcją. Ale coś w tym jest. Jasne, ta ogromna masa Capturów na ulicach nie ma absolutnie nic wspólnego z tym topowym silnikiem. Gro samochodów na ulicach to są samochody z silnikiem 0,9. I trudno się dziwić, bo temu samochodowi nie potrzeba bardzo dużej mocy. On jest po prostu leciutki. Natomiast jest przy tym samochodem zaskakująco wręcz łapiącym za serce. Na pewno wielka w tym zasługa pozycji za kierownicą i posłuszeństwa wobec kierownicy, wobec ruchów kierowcy. Tak jak jest teraz, kiedy nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy w czasie jazdy. Nie boję się, włączając różnych rzeczy, że coś mi zostanie w dłoni. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne auto.
No, wspomniałem o pewnych wskazówkach, że to może być samochód kierowany wyłącznie do kobiet i to raczej tych drobnych. Tak. Popatrzcie najpierw na to zdjęcie. Widzicie? Ja mam buty numer 43. Żadne szaleństwo. Żadna jakaś straszna szerokość. A trzymając prawą stopę na pedale gazu, praktycznie dotykam nią również pedału hamulca. Pomijam już fakt, że o, jak widać tutaj, zamocowanie pedału hamulca pozostawia trochę do życzenia, a nawet powiedziałbym zakrawa. Ale no to są duperele. Do tego też się można przyzwyczaić. Tym bardziej, że przynajmniej ten pedał hamulca nie klekocze, nie skrzypi. Tak, bardzo, bardzo miłe zaskoczenie. Dziękuję, do widzenia.